Z okazji Tygodnia Bibliotek przygotowaliśmy w Galerii Centrum Kultury Kina Goplana wystawę poświęconą historii druku, jak również historii pisma.
Przede wszystkim chciałam zwrócić uwagę, żeby można było zaprosić dzieci, młodzież do oglądania tej wystawy, bo jest tutaj historia książki, historia druku pokazana. Jest, tak jak zatytułowana jest, Kto tak naprawdę wynalazł druk, informacje, od kiedy druk jest z nami. Jest też ciekawostką, że przywieźliśmy, tutaj są cztery, na czterech planszach Biblia Gutenberga, tak jak wyglądała. Mamy tutaj właśnie ryciny z szesnastego wieku z drukarni. Ale chciałam jeszcze zaprosić na ekspozycję tych książek, które tutaj są na stołach. Są to książki, które były początkiem naszej połczyńskiej biblioteki, Biblioteki Publicznej imienia Juliana Tuwima, które przyjechały w czterdziestym piątym roku i są z nami trzydzieści dziewięć egzemplarzy do dziś. I ciekawostką jest, że są ekslibrysy właśnie Rydza Śmigłego, bo te książki były też darowizną między innymi Rydza Śmigłego. Zapraszam również do oglądania książeczek, które są białymi krukami już. Mamy tutaj Biblię na przykład z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. To są dary czytelników. My je oczywiście skrzętnie chowamy, zabezpieczamy, ale dzisiaj na tej wystawie można je obejrzeć.
Serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych. Wystawa jest otwarta, bezpłatna. Można ją w tej chwili zwiedzać w naszej galerii do końca maja.